Cześć wszystkim, z tej strony Mike, witam was w kolejnym odcinku G T A pięć Mythbusters, Pogromcy Mitów, czyli najlepszego show edukacyjno-rozrywkowego na polskim YouTubie, przynajmniej tym gamingowym, tak myślę. No jak wiadomo, ten program bawi i uczy, co zresztą udowodnił poprzedni odcinek i nowy program Carla Johnsona. Ale nie będziemy się teraz w-, zagłębiać w ten temat, a gdyż muszę skrócić te wstępy po prostu. Chciałem tylko wam podziękować za tą aktywność, za wszystkie komentarze, mity i tak dalej, i tak dalej. E, spróbujmy pod tym odcinkiem dobić sto trzydzieści łapek w górę, byłbym wtedy mega zadowolony, cieszony i tak dalej. No i co tu jeszcze mogę dodać? Wbijajcie na Facebooka, bo, ponieważ tam się bardzo dużo dzieje. Jest info na bieżąco i tak dalej, kiedy będzie odcinek, z czego będzie odcinek i tak dalej. E, no i w sumie, nie wiem, nie mam tu już chyba nic do dodania, więc może po prostu przejdźmy do mitów. Pierwszy mit w dzisiejszym dwudziestym dziewiątym odcinku Mythbustera nadesłał pan Pizza i mówi on o tym, że możemy uderzać lufą czołgu ludzi. No i jak widzicie, mamy tutaj czołg, tutaj mamy jac-, jakichś ludzi. Halo, dzień dobry.
Look out the way.
Heh, ale śmiesznie upadł. No, czyli wygląda na to, że mit jest po prostu, na szybko mówiąc, potwierdzony. Ale powiem szczerze, że jest to bardzo fajna zabawa. O, co, co to za bugi, co? Lol. Czas na drugi mit nadesłany przez pana Pizzę i mówi on o tym, że kiedy wjedziemy czołgiem do bazy wojskowej, to nie będzie nas gonić policja. Cóż, brzmi ciekawie, pozostaje nam tylko się tam dostać. Halo, dzień dobry. Em, no i powiem tyle, że z tego mitu to jest lipa. W tej chwili mamy cztery gwiazdki. Halo, cześć, halo, witam. E, tak, jak widzicie, mamy cztery gwiazdki. Mimo że jak wjechałem, to nic nie zrobiłem, to i tak te gwiazdki mieliśmy. Nie wiem, czy to zdanie miało jakikolwiek sens po polsku. E, whatever. Liczy się to, że mit jest um, obalony. A ja sobie mogę rozwalić auta, albo mnie rozwalą. Nie fajnie. Trzeci mit w dzisiejszym odcinku nadesłał Kari X Pompa. I mówi on o tym, że kiedy wejdziemy na dach samochodu policyjnego, to policja będzie nas gonić. Oczywiście chodzi o... Co to za powiadomienia? E, nieważne. E, oczywiście chodzi o samochód, w którym znajdują się policjanci. Hmm, teraz pytanie, gdzie taki znajdę.
Okej, uznałem, że najlepszym sposobem na znalezienie takiego radiowozu będzie po prostu level pościgu. To więc właśnie zrobiłem, no i efekty widać. Dobra. W sumie ciekawe, czy uda mi się ukraść samochód na ich oczach. Lol. A, już myślałem, że ta policja jest naprawdę na tyle słaba. No w każdym bądź razie e, mit jest, jest potwierdzony. Okej, więc przyszedł czas na ostatni mit w dzisiejszym odcinku. Nadesłał go Tymoteusz Zaprzałek i mówi on o tym, że kiedy będziemy spadać na spadochronie, właściwie lecieć na spadochronie w trzeciej osobie, czyli tak jak teraz, chodzi o kamerę trzecioosobową i wyciągniemy aparat, to będziemy widzieć e, naszą postać także z trzeciej osoby. No cóż, myślę, że trzeba to po prostu sprawdzić. Tak więc, no w sumie, nie wiem, przydałby się tu jakiś większy rozpęd, ale mniejsza z tym. Lecimy. No, no to na serio poleciałem, o dobra. E, lecimy sobie na spadochronie, spokojnie. Wyciągnijmy telefon i czas na aparat Snapmatic. E, tak, dokładnie. Nasza postać jest, jest widoczna z trzeciej osoby. E, nie wiem, co twórcy mieli na myśli robiąc to. Nie wiem, chyba że to był po prostu zwykły bug. W każdym bądź razie, no, jest to dosyć ciekawe. Możemy sfotografować naszą postać w różnych ciekawych panoramach. A nie wiem, na przykład zrobimy sobie o coś takiego. No i tyle. W sumie usunę, bo po co nam zaśmiecać sobie galerię. Eee, o lol, cheaty mi się włączyły. <laughs> No, także reasumując całą moją wypowiedź, mit jest potwierdzony.
Cześć siemanko ziomeczki, witam was w Carl Johnson Show. Jest to już drugi odcinek tego zajebiaszczałego programu, więc mam dla was coś specjalnego z tej okazji. Opowiem wam kawał hue hue. Co biegnie po ścianach i zabija Żydów. Rura z gazem hehe.
No ale dobra, skoro już sobie pośmieszkowaliśmy, to czas przejść do meritum dzisiejszego odcinka. Tak więc dzisiaj Franklin pokaże wam, jak skakać ze spadochronem bez spadochronu. Zapraszam.
Elo mordeczki, z tej strony Franklin X Pompa. Tak jak Karl mówił, dzisiaj pokażę wam, jak skakać ze spadochronem, nie mając spadochronu. Tak więc krok pierwszy, wejdź na jakąś górę lub miejsce, z którego chcesz skoczyć. Krok drugi, upewnij się, że nie masz spadochronu. Krok trzeci, nakurwiaj salto.
Okej, więc wszystko co dobre kiedyś się kończy. Tak też i dwudziesty dziewiąty odcinek Mythbustera no, się kończy. Albo się skończył. Nie wiem, w każdym razie dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zostawcie jakiś komentarz, łapkę w górę, subskrybujcie kanał, udostępniajcie przede wszystkim. E, wbijajcie na Facebooka i na wszystkie inne rzeczy, które tam macie w opisie. W sumie tam chyba jest tylko Facebook, nie wiem. Mniejsza z tym, whatever. Dzięki za oglądanie, wysyłajcie mity i nara.